17 września Oleksandr Usyk, Krzysztof Głowacki, walka, o której marzyli polscy kibice, aby faktycznie w naszym kraju się odbyła. Tak będzie. Ty już jako nie pięściarz, tylko bokserski ekspert, jakie masz przewidywania i odczucia przed tym pojedynkiem?
Mieszane. Ogólnie naprawdę duży event się szykuje. Myślę, że sportowo to jest najlepsza walka, jaka kiedykolwiek odbyła się w Polsce poza Kliczko Adamek, ale tam faworyt był z góry znany. Tutaj nie jest aż tak pewne, kto wygra. Podobny status miała walka Krzysztofa Włodarczyka z Palaciosem, kiedy ten był oficjalnym pretendentem, ale Palacios, były dwie różnice. Palacios nigdy nie był mistrzem olimpijskim, dlatego i miał trochę przez to nie wiadomo, jak się sprawdzi z Włodarczykiem i też Włodarczyk nigdy takich widowiskowych pojedynków ze względu na swoją osobę nie dawał, jakie daje Głowacki. On idzie wa-bank, szczególnie w trudnych pojedynkach, a tu trzeba się spodziewać, że ten pojedynek będzie trudny. Jakie są moje przewidywania? Usyk zaskoczył mnie tym, że jest bardzo pewny siebie. Zaskoczył mnie przede wszystkim, że wygląda na bardzo inteligentnego po zdjęciach, po sposobie boksowania można to oczywiście wywnioskować, ale już po zdjęciach niekoniecznie. Widać, że chłopak myśli i to będzie utrudnienie dla Głowackiego, natomiast widać też, że jest pewny siebie, widać, że przyjechał po swoje i on się czuje na tej konferencji jak mistrz świata i myślę, że to go zgubi. Myślę, że nie docenia siły ciosu Głowackiego ze względu na Głowackiego posturę, ale jak się wychodzi z Głowackim do ringu, to czuje się tą presję, to czuje się tą moc i myślę, że właśnie to się dla Usyka może źle skończyć.
Usyk stoczył na zawodowstwie 9 walk, wszystkie 9 wygrał przed czasem, z tym, że no nie boksował z rywalami chociażby tej dobrej klasy. Patrząc na jego styl, czy on się znacząco twoim zdaniem zmienił od czasów amatorskich?
Nie, myślę, że to jest cały czas pełen amator. Myślę, że to jest cały czas pełen amator i myślę, że ciężko mu będzie przeskakać w tym stylu, w którym boksował w boksie olimpijskim, z taką masą te 12 rund, szczególnie, że Głowacki wywiera presję, szczególnie, że od Głowackiego cały czas jest czuć zagrożenie mocnym uderzeniem. Ten prąd wynikający z tego, że trzeba będzie utrzymać wysoką koncentrację przez 12 rund, będzie Usykowi uciekał. Myślę, że w końcu się zagapi i myślę, że będzie leżał.